Kobiety, czwarty wynik w wyborach prezydenckich. To dobry wynik?
Czwarty wynik ja już miałem poprzednik i muszę panu powiedzieć, że jak telewizje podawały ten wynik, to podawały wynik pierwszego, drugiego, trzeciego i piątego. Mnie nie zauważały w ogóle, ciekawe co będzie teraz. Na przykład pokazywano wszystkie sztaby wyborcze poza nasz.
A kto jest największym wygranym i kto największym przegranym tych wyborów?
Wygrany jest pan Paweł Kukiz oczywiście, a przegrani są wszyscy inni, bo pozabierał wszystkim głosy praktycznie. Praktycznie i tyle. Ale biorąc pod uwagę, że dostałem o 100 tysięcy więcej głosów niż SLD i PSL razem wzięte, proszę policzyć, ile żeście czasu pokazywali SLD i PSL w waszej telewizji, a ile czasu pokazywaliście nas. I przekona się pan, jaki to jest wyczyn, żeśmy dostali o 100 tysięcy głosów więcej niż oni razem łącznie, rozumie pan? Mam nadzieję, że potem będziecie trochę pokazywali również nas.
Właśnie, a czy te 20% Pawła Kukiza to jest trochę takie pole do zazdrości, czy bardziej pole do przyszłej współpracy?
Jedno i drugie. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że gdyby nie był pan Paweł Kukiz, to połowa głosowałaby na mnie, co najmniej połowa. Bo druga połowa to jest taka lewicująca troszeczkę, no ale to trudno, no, on może lepiej na tym będzie panował i razem jakoś obalimy ten reżim.
A jak pan się zapatruje na drugą turę? Zamierza pan kogoś poprzeć z dwóch kandydatów?
Niebo gwiaździste nade mną, prawo moralne we mnie.
I na koniec już, czy ten wynik wyborów prezydenckich, na razie sondażowy, może mieć przełożenie na przyszły wynik wyborów parlamentarnych?
No, parlamentarnych dają nam tam 6%, ale to przy frekwencji 80%, także to jest jakieś 8% mniej więcej. To jeszcze mało, żeby obalić reżim, no ale na przykład razem z panem Kukizem powinno być ponad 20 i wtedy ręka, noga musi na ścianie. Proszę pamiętać, że każdego dnia wchodzą w wiek wyborczy ludzie, wśród których mam poparcie około 40%, pan Kukiz drugie 40%, mniej więcej, tych młodych ludzi. Natomiast, jak wiadomo, Feynmana wykładu z fizyki, nowe idee zwyciężają nie dlatego, że są lepsze, tylko dlatego, że zwolennicy starych wymierają.
Już na sam koniec, frekwencja wyborcza. Dlaczego wciąż tak mało Polaków chodzi do wyborów?
A czy gdyby pan płynął statkiem, to pan by chciał, żeby o kursie statku decydował kapitan, czy również w głosowaniu załoga maszynowni, pasażerowie i pasażerki? Im mniejsza frekwencja, tym lepiej oczywiście. To jest lepsza frekwencja. To również świadczy, że połowa ludzi nie chce brać odpowiedzialności za ten skorumpowany reżim. Bo głosują ci ludzie niejako czują się odpowiedzialni za ten reżim.
Bardzo dziękujemy, mamy telewizję.
A ten reżim nadaje się tylko do utopienia w łyżce wody.
Wejście na żywo, dziękujemy. Panie prezesie, już pan do mnie kiwa, ten, który tam kiwa.
Tak.
Co idzie?
No tak, na żywo, obiecałam panu.
Dobra. Chodź.
Teraz pytanie, czy z powodu pana wyniku, czy z powodu wyniku Andrzeja Dudy, który, no, powiedzmy, przełamał ten monopol Platformy narzucenia?
Pan wybaczy, u nas jest hasło PiS PO jedno zło. Nie ma najmniejszej różnicy, czy rządzi pan Komorowski, czy pan Duda. Pan Komorowski jest miłym safandułą, bardzo go lubię prywatnie, ale jak widać niczemu się nie sprzeciwia. Nawet zrobił taką głupotę, że podpisał, to jest prawda, to nie żart, podpisał konwencję, która znosi karę śmierci w równym wypadku wojny, rozumie pan? To śmieszył mnie, rozumie pan? Ja rozmawiam z jakimiś Chińczykami czy innymi i oni ryczą ze mnie ze śmiechu, że mój prezydent podpisał konwencję, która znosi karę śmierci w wypadku wojny. I to jest śmieszne, akurat tak Polskę ośmieszyć, nie? A pan Duda jest po prostu zerem, także on niczego nie zrobi.
Te 4,4% to według pana sukces, czy nie? Bo to jest więcej niż w poprzednich wyborach prezydenckich, ale mniej niż w wyborach do Europarlamentu.
No nie, zdecydowanie więcej, o 150 tysięcy więcej, wtedy była frekwencja 22%.
Mhm.
To jest znacznie więcej, ale co więcej, to jest więcej niż SLD i PSL łącznie. O 100 tysięcy więcej niż SLD i PSL łącznie.
Mhm.
Także proszę o tym pamiętać.
I teraz jeszcze to, co pan powiedział tuż po ogłoszeniu wyników. Razem z panem Kukizem możemy być wielką siłą w jesiennych wyborach do parlamentu. I to są pana słowa. Czy to oznacza w takim razie, że znowu usiądzie pan z panem Kukizem do rozmów i czy uważa,
Ale my rozmawiamy z sobą cały czas, także...
nawet po tym ochłodzeniu stosunków ostatnim,
No pan Kukiz jest artystą i tam w mieszkaniu, nie pamiętam, chyba mówił o wrześniu 17 września i tak dalej, ale proszę traktować zawsze artystów z pewnym dystansem i
czyli w jesiennych wyborach idziecie razem?
wszystko zależy od tego, czy będziemy mieli interes. I on, i ja. I musimy się zastanowić, jaki mamy interes i na ile razem możemy obalić ten reżim.
I jeszcze ta druga tura, no bo ona tak naprawdę będzie. Komu udzieli pan poparcia?
A co nas to interesuje, no?
Czy udzieli pan poparcia?
Jeszcze raz powtarzam, PiS PO jedno zło i to nie ma najmniejszego znaczenia. Przypominam, że PiS miał całą władzę. Miał prezydenta Kaczyńskiego, premiera Kaczyńskiego, cały rząd, miał Sejm, większość w Sejmie, miał większość w Senacie absolutną, miał Trybunał Konstytucyjny za sobą, nie zrobił niczego. PO miało też taką samą władzę, nie zrobiło niczego. To są po prostu pachołki odpowiednio Berlina, Brukseli i Waszyngtonu. I oni nie robią nic za dobra Polski. To są pachołki obcych reżimów.
To zapytam się inaczej. Będzie pan głosował w drugiej turze?
A się pomyślę.
Dziękuję bardzo. To Janusz Korwin-Mikke. Przypomnę, czwarta siła w wyborach prezydenckich 2015 roku.
3 minuty tylko do końca. No to nie. Przepraszam. Jeżeli można pogratulować. Przyszliśmy z Witoldem Tomanowiczem.
No przepraszam, chodźcie, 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 chodźcie.
Ja się też bije. Nie ma nie.
Rozumiem, że pokazywano wszystkie sztaby, no poza naszym sztabem.
To nie, spokojnie, panie.
Chcę panu przypomnieć, że w poprzednich wyborach, jak podawano wyniki,
Nie, zrobiłem ileś dał pan szansę pogratulować Krzyśkowi Bosakowi i tak dalej?
Dobra.
No to przyszli tutaj tak.
Oczywiście.